Jakie pytania możesz zadać lub usłyszeć od nowo poznanej osoby? Jakiej odpowiedzi można udzielić? Skąd pochodzisz? Where are you from? Jestem z Polski. I am from Poland. Jaki jest numer twojego telefonu? What is your telephone number? Mój numer to 586 24 60. My telephone number is 5 8 6 2 4 6 0. Ile masz lat? How old are you? Mam 27 lat. I am 27. Czy jesteś mężatką lub żonaty? Are you married? Tak, jestem. Yes, I am. Nie, nie jestem. No, I am not. Znajomość alfabetu jest potrzebna do literowania wyrazów. Jeżeli nie rozumiemy słowa, na przykład nazwy ulicy, możemy poprosić o przeliterowanie. Wtedy każdą literę wymawiamy według jej nazwy z alfabetu. Ja przeliteruję moje imię, Dorota. D O R O T A. Teraz kolej na ciebie. Proszę, przeliteruj swoje imię. Spell your name, please.